Następne arcyciężkie spotkania przed nami i na pewno Lech jest faworytem tego spotkania. My jedziemy tam, żeby zaprezentować się z jak najlepszej strony i pokusić się o niespodziankę, bo na pewno e, zawodnik, który się przemieszcza tysiące kilometrów, prawda, samolotem, który gra e, spotkania eliminacyjne czy spotkania międzypaństwowe, nie jest na tyle wypoczęty czy przygotowany do, do gry i który wraca do klubu dodatkowo dwa dni czy jeden dzień przed, przed spotkaniem z Koroną, to na pewno temu to nie służy, ale to tak jak mówię, to jest tylko teoria. Organizm ludzki ma to do siebie, że w trudnych chwilach potrafi się zmobilizować, a to jest tylko mobilizacja na dziewięćdziesiąt minut. No, praktycznie wszyscy są gotowi. Jeden znak, mały znak zapytania jest Kamilem Kuzerą, ale zobaczymy po dzisiejszych czy po jutrzejszych zajęciach, jak to będzie wyglądało.
A to, że pan nie miał Piotrka Malarczyka przez tydzień, to jednak dla niego oddala go od występu przeciwko Lechowi, czy, czy, czy nie?
No zobaczymy, ja jestem przed rozmową właśnie z Piotrkiem, jeszcze przedzwonię do trenera, czy tam do drugiego trenera kadry, jak to wyglądało, bo, bo na pewno nie mamy zapisanych tych meczy, jak Piotrek grał, ale na pewno do tej pory pokazał, że warto stawiać na niego, zagrał, zagrał dobrze w bloku defensywnym i zależy od niego, od jego dyspozycji fizyczno-psychicznej, czy, czy będzie brany poważnie pod uwagę. Na pewno jakiś tam mały, mały znak zapytania teraz jest dla nas, bo Jacek do tej pory wychodził, od kiedy do nas przyszedł w pierwszym, w podstawowym składzie i nie za nazwisko, nie za kolor włosów, tylko za to, że ma umiejętności bardzo dobre piłkarskie i na tyle dobre, że, że pasowały do naszego stylu gry.
Proszę Państwa, chciałem tylko przekazać jedną informację, że e, w dniu dzisiejszym przedłużyliśmy kontrakt z Pawłem Stanem.
O ile?
O dwa i pół roku.
Jeszcze raz?
O dwa i pół roku.
O dwa i pół roku. Bonusy przewiduje Pan dla zawodników i dla trenera, znaczy no dla Korony, jeżeli drużyna wygra w Poznaniu?
Nie, nie.
Czyli standardowa premia.
Sądzę, że drużyna jest na tyle dojrzała i, i, i pokazała to już w tych dziewięciu kolejkach, że każdy każdego meczu, każdego przeciwnika tak samo poważnie traktuje i tutaj nie wyróżniajmy, dlaczego mamy jakoś specjalnie premiować Lecha. Nie widzę takich powodów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.